Na przestrzeni ostatnich lat pracowałem jako trener relacji i coach z setkami mężczyzn, którzy chcą osiągać w życiu więcej, zarówno w sferze osobistej, w poznawaniu pięknych, wartościowych kobiet, jak i w swojej karierze, biznesie czy sporcie. I dzisiaj porozmawiamy o tym, jaki jest problem ze skupianiem się na rezultatach i jak utrzymać wysokie poziomy zaangażowania, wysokie poziomy cieszenia się procesem przy jednoczesnym ukierunkowaniu na rezultat. Więc z jednej strony mamy osoby, które są bardzo skupione na osiąganiu rezultatów, co często sabotuje ich wyniki i nie są w stanie cieszyć się tym, co robią każdego dnia, dopóki nie osiągną jakiegoś celu. Z drugiej strony mamy osoby, które nie wyznaczają swoich celów i tak naprawdę nie osiągają w życiu zbyt dużo. Więc w jaki sposób być osobą, która jest ukierunkowana na osiąganie rezultatów w życiu, a jednocześnie cieszy się procesem, cieszy się każdym dniem i każdym krokiem na swojej ścieżce, nie określając sobie konkretnych warunków, które muszą być spełnione, aby być szczęśliwym, czuć się pełnym i czuć się zadowolonym. Dlatego właśnie dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wyznaczać cele przy jednoczesnym cieszeniu się procesem, cieszeniu się każdym krokiem i maksymalizowaniu swojego szczęścia teraz, jak i w przyszłości. Zaproszę Cię za kulisy mojego programu Przełam swoje bariery, w ramach którego pomogłem już setkom mężczyzn poznać piękne i wartościowe kobiety oraz zwiększyć swoje poziomy satysfakcji z życia zarówno w sferze prywatnej, jak i profesjonalnej. Więc zostań ze mną do końca, aby dowiedzieć się dokładnie, w jaki sposób być osobą, która osiąga w życiu bardzo dużo, jest jednocześnie bardzo zaangażowana i szczęśliwa już teraz.
Mam taki problem, że w sumie mocno się skupiam na rezultatach. Jakby patrzę i wiesz, cały czas szukam tych rezultatów, nie? I nieważne, o czym mówimy, czy to mówimy, wiesz, o podejściach, czy mówimy o siłowni. Jak chodzisz na siłownię, no to zanim przyjdą pierwsze jakieś tam rezultaty, no to trochę minie. I to jest coś, co mnie troszkę tak jakby wyhamowywuje. I tak chciałem się dowiedzieć, pewnie miałeś coś podobnego i to jak to ugryźć.
Samo w sobie skupianie się na rezultatach nie jest złe, jeżeli raz na jakiś czas sobie wyznaczasz cele, prawda? Stajemy w życiu i jest takie, okej, co chcę osiągnąć, jaki jest cel, chciałem zarabiać tyle i tyle, chciałbym mieć taką i taką dziewczynę, chciałbym mieć taką i taką sylwetkę, tyle i tyle ważyć. Więc nie możemy być też w pełni takimi amebami, które się w ogóle nie skupiają na rezultatach, tylko wyznaczać te cele i później tak zanurzyć się w ten proces, że poniekąd zapominamy o tym. I problem pojawia się, kiedy my tak strasznie ciśniemy na rezultat, że na przykład podchodzimy do dziewczyny i to nie jest na zasadzie, że chcę zobaczyć, czy jest jakiś potencjał, czy jest w ogóle coś wspólnego, czy ona pasuje do mojego życia i to nie jest takie luźne, tylko mamy takie, że chcę wyrwać insta, chcę kurwa ją domknąć, nie? I wtedy mamy trochę energię, czuć tą desperację i to jest odrzucające dla ludzi, jak czują, że jesteśmy interesowni. Albo na przykład dla osób, które pracują w sprzedaży, na pewno wiecie, że jak sprzedajesz coś klientowi i czuć po prostu, że chcesz wyciągnąć od niego kasę, a to nie jest tak, że chcesz mu pomóc jak najbardziej i po prostu dopasować dla niego najlepszą opcję, to też na pewno mieliście takie doświadczenie, że ktoś po prostu chciał wam coś wcisnąć. Gada, wciska i jest takie, tej osobie nie zależy na mnie, tylko po prostu zależy jej na tym, żeby mieć ten rezultat. I to po prostu czuć. Ja mam tak, że wiesz, dzwonią do mnie z niektórych firm i po prostu to było takie odrzucające aż. Kolesiom nie zależy na tym, żeby zrozumieć mnie i mi pomóc Ciśnie, ciśnie. Jak tak ciśniemy za bardzo, albo przychodzimy na siłkę i się wkurwiamy, że jeszcze nie mamy takiej klaty jak ten koleś z YouTube'a czy z Instagrama, to to może być demotywujące i sabotować nasze rezultaty. Więc chcemy wyznaczać te cele, ale tak bardzo polubić ten proces, że zapominamy o nich. To jest najlepsze, bo wtedy uczymy się czerpać przyjemność z tego procesu rozwijania siebie, chodzenia na siłownię i dostajemy tą nagrodę już teraz i przy okazji mamy te rezultaty. Bo szczerze mówiąc, te rezultaty same w sobie to jest też iluzja. Wczoraj rozmawiałem o tym z dziewczyną na randce, że wiesz, ja 5 lat temu było tak, że dziewczyna złamała mi serce, miałem dosłownie 8 dych na koncie, totalnie spłukany, nie wiedziałem, co chcę robić w życiu i teraz mieszkam w przepięknej willi na Bali, prowadzę swój biznes, którym się realizuję, jem świetne jedzenie, jestem z piękną dziewczyną na randce i to nie jest tak, że wiesz, to nie jest tak, że jestem nieszczęśliwy, ale moje poziomy szczęścia są mniej więcej podobne cały czas. <laughs> Więc jak masz ten rezultat, ten wymarzony dom, te pieniądze, jakbym pokazał siebie sobie sprzed 5 lat, to bym się pewnie zesrał ze szczęścia, ale bardzo szybko się adaptujemy do tych rezultatów i na przykład chcesz tego nowego Mercedesa, kupujesz sobie tego Mercedesa i za 2 tygodnie to jest po prostu twój samochód. No, chcesz ten nowy telefon, chcesz tą piękną dziewczynę i już w pewnym momencie po prostu uprawiałeś już z nią tyle seksu, miałeś z nią tyle fajnych randek, tyle przeżyć, no to nie jest tak, że to nie jest fajne, ale po prostu się do tego. I nie ma takiej linii mety, ten horyzont cały czas się przesuwa i całe życie gramy w tą grę wyznaczenia kolejnych celów. Więc jeżeli się nie nauczymy, że tam nie ma takiej stałej satysfakcji, to będziemy całe życie gonić tego królika, aż sobie zdamy sprawę, że tak naprawdę tą nagrodą był proces i powinniśmy się cieszyć tą chwilą, bo to jest jedyne, co mamy. I można do pewnego stopnia wyćwiczyć sobie umiejętność cieszenia się tu i teraz. Myślę, że w dużej mierze szczęście jest niezależne od zewnętrznych czynników. Nie mówię, że kompletnie, ale w dużej mierze. I ja na serio, jak byłem spłukany, to miałem tak, że byłem przeszczęśliwy, bo bardzo dużo medytowałem i po prostu uczyłem się czuć się dobrze. Dosłownie miałem tak, że miałem 60 zł na koncie i jadąc tramwajem miałem aż łzy szczęścia w oczach, bo tak zajebiście się czułem. Bo medytowałem każdego dnia cały czas i bardzo mocno się na tym skupiałem. Później się zorientowałem, że muszę trochę ogarnąć tą stronę biznesową i zacząć zarabiać pieniądze, ale to, czego się nauczyłem, to to, że to jest kwestia nastawienia w dużej mierze. I masz ludzi, którzy mają wszystko to, co ty chcesz mieć materialnie i są nieszczęśliwi. Więc teraz pytanie właśnie, jak dostrzegasz ten problem? Dlaczego czujesz, że to jest problemem? Mógłbyś tak więcej trochę opowiedzieć o tym?
I jest to troszkę takie demotywujące, nie? Że tak nie potrafię czerpać tej radości, przyjemności właśnie z tego procesu. Tylko bardziej tak od razu gdzieś tam myślami wybiegam za daleko w przyszłość, że już tak naprawdę jak już coś robię, no to powinna być ta reakcja, nie? I po prostu chyba w mojej głowie tak pojawia się taki zniekształcony, nie wiem, może wymyślony po prostu za bardzo obraz, jak ta reakcja, jak ten wynik powinien wyglądać. I tak w tym momencie robi się takie koło i zapominam troszkę o tym, żeby no właśnie cieszyć się jakoś z tego procesu, nie?
Masz oczekiwanie, że ten rezultat będzie szybciej, ale on nie nadchodzi?
Też. Albo że będzie szybciej, albo że będzie większy.
Ja teraz bardzo dużo się uczę zarządzania komunikacji w zespołach i na przykład motywowania ludzi i też studiowałem zarządzanie i uczę się, wiesz, od ponad 10 lat komunikacji międzyludzkiej. Jak masz pozycję, gdzie nie ma takiej natychmiastowej gratyfikacji, czyli bo wiesz, na przykład jeżeli ktoś pracuje w sprzedaży, to albo domknie sprzedaż, albo nie. Jak domknie, to od razu dostaje wyrzut dopaminy i ma to pozytywne wzmocnienie, które go motywuje do tego, żeby robić więcej. Dlatego ludzie się też uzależniają na przykład od social mediów albo na przykład od vape'ów. Palisz vape'a, wyrzut dopaminy, natychmiastowe pozytywne wzmocnienie. I zachodzi warunkowanie. I mamy takie, o, wolę zjeść pizzę i palić vape'a i oglądać Netflixa, bo to nam daje łatwą dopaminę. I jak się nie umie zrozumieć swojego systemu motywacyjnego i dopaminowego, to ludzie wpadają właśnie w to, że latami Netflix, Wejpy, często narkotyki, szybka dopamina. I teraz w wielu rzeczach, które są bardzo wartościowe w życiu, ty nie będziesz miał natychmiastowej gratyfikacji. I słyszałem takie fajne określenie, że rozwój osobisty można sprowadzić do dwóch słów. Odroczona gratyfikacja. Ale nie chodzi o to, żeby się katować i zamęczać, bo szybko znienawidzisz ten proces. Chodzi o to, żebyś ty nauczył się sam siebie nakręcać i znajdywać nagrody w tym, co robisz. Czyli praktycznie podchodzisz do dziewczyny, zagadałeś ją, a powiedziałeś jedno słowo i zapomniałeś języka w gębie. I teraz osoba numer jeden może powiedzieć, że jestem chujowy, bo Bartek już ma 3 randki z przepięknymi dziewczynami i wybiera, nie? I nie dajesz sobie w ten sposób motywacji. Dajesz sobie jeszcze mniej zasobów, żeby kontynuować to zachowanie, które wiesz, że jest pożądane. Albo możesz zrobić to, co ja polecam i polecam to robić każdemu, mi to bardzo pomogło, że świętujesz każdy mały krok. I to, co mi bardzo pomogło, to to, żeby po prostu znaleźć sobie mentorów we wszystkim i słuchać tego, co mi mówią. I mi powiedział, jeżeli podejdziesz do dziewczyny i zagadałeś, to już wygrałeś, już jesteś 10 na 10, już jesteś zajebisty. I wtedy jak podejdziesz do dziewczyny i dostaniesz zlewkę, to to nie jest tak, że to jest porażka, tylko stary, zrobiłeś, to jest zajebiście. I to może brzmieć jak takie trochę naiwne wkręcanie sobie czegoś, ale to jest bardzo inteligentna postawa, bo jak świętujemy każdą małą rzecz, to ty się nakręcasz, żeby robić tego więcej. I trenujesz swój układ dopaminowy, żeby robić więcej podejść. Bo za każdym razem, jak zrobisz podejście, to masz takie, tak stary, udało się, zajebiście, robisz kolejne, kolejne, kolejne. Więc zadajesz sobie zasoby motywacyjne. Więc świętuj te działania, które podejmujesz, a nie te rezultaty, które otrzymasz. Bo te rezultaty przyjdą, ale często rezultaty przyjdą za rok, za dwa, za trzy i na przykład to bardzo widać dobrze w biznesie. Sukces, który mam dzisiaj w biznesie, jest rezultatem tego, co robiłem rok temu i 2 lata temu. I wtedy tego nie było widać. Ale nie świętowałem tego, że okej, pracowałem 12 godzin, gdzie są pieniądze na koncie, tylko świętowałem to, że spędziłem 8 godzin robiąc moduł do kursu. Ja na przykład 7 miesięcy robiłem ten kurs i wstawałem rano 4 godziny i jest tak, że okej, zrobiłem 4 godziny robienia slajdów do kursu i czuję się jak zwycięzca. Jestem zajebisty, więc świętuj te małe zwycięstwa, świętuj to, że wstałeś, zrobiłeś zimny prysznic, medytację, świętuj to, że zrobiłeś 90 minut skupionej pracy, świętuj to, że poszedłeś na trening. Jak się nauczysz świętować to, to zaczniesz siebie nakręcać i po prostu tak punkt po punkcie, dzień po dniu lecieć, bo wartościowe rzeczy wymagają czasu. Ja od momentu, kiedy zaczynałem biznes przykładowo, mając 80 zł na koncie, do momentu, gdzie już wygenerowałem sobie miliony złotych w sprzedaży przez internet, to było 4 albo 5 lat, 12 godzin dziennie, 6 dni w tygodniu. I ja zapominam o pieniądzach, jak to robię. I ja po prostu jestem tak bardzo wbity w to, żeby na przykład z tobą rozmawiać i ci pomóc, że ja nie myślę o tym, kiedy będzie następna złotówka, bo jestem tak bardzo zaangażowany w proces. Ja bym uwielbiał to, żeby po prostu pomagać ludziom i robić kurs cały dzień. I chodzić na siłownię i pójść na randkę z dziewczyną, fajnie spędzić czas. Mogę cały czas chodzić na siłownię, cały czas pracować. Po prostu ja uwielbiam to, bo się nauczyłem to lubić. Na początku było ciężko, więc niezależnie czy to są podejścia do dziewczyn, czy chodzenie na siłownię, czy praca nad karierą, naucz się wyznaczyć sobie te cele i je realizować.